What a lovely holiday, there's nothing funny left to say.
Tu i teraz.
Proszę Państwa, chcemy zaprosić Państwa do udziału w różnych przedsięwzięciach, które organizuje Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle, bo jest naprawdę sporo bardzo interesujących wydarzeń, a między innymi takim głównym jesiennym wydarzeniem jest, jak się wydaje, 19. Jasielski Festiwal Literacki Drogi i Bezdroża. I sporo o tym festiwalu na pewno opowiedzą panie w studiu. Dorota Woźnica, dyrektorka Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle, koordynatorka Festiwalu Literackiego Drogi i Bezdroża. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami również pani Alicja Menet, koordynatorka Przestrzeni Młodzieżowej w Jaśle.
Dzień dobry.
Przestrzeń w bibliotece istniejąca, ale też szerzej pewnie rozwijająca swoje skrzydła.
Zdecydowanie tak. Jest to przede wszystkim dział stworzony dla młodzieży, w której młodzież oprócz tego, że może mieć do czynienia z książką i z literaturą, to przede wszystkim może rozwijać swoje pasje, zainteresowania i działać po prostu.
Tak, biblioteka jest wiadomo dla czytelników, a wśród czytelników są różne grupy wiekowe, no i Państwo też myślą o tych różnych grupach wiekowych, o tych zajęciach, które są przewidziane pewnie i począwszy od dzieci, a skończywszy na seniorach, jeszcze o tym będziemy mówić. Natomiast zacznijmy od tego dużego wydarzenia, na które Państwo zapraszają. Przedjubileuszowy, można powiedzieć, festiwal literacki, tak? Drogi i Bezdroża. Pani dyrektor, co to za wydarzenie i w jaki sposób chcą Państwo zachęcić słuchaczy, czytelników, także z innych części regionu, żeby do Państwa przybyli?
Myślę sobie, że Festiwal Drogi i Bezdroża jest wyjątkowy dlatego, że oprócz tego, że skupiamy się na naprawdę dobrej literaturze, to skupiamy się na tym, żeby była to literatura, czy byli to autorzy, czy też inne osoby z literaturą związane, które w jakiś sposób z naszym regionem mają powiązania. Czy to pochodzą stąd, czy to mieszkają tu, czy to bywają tutaj, czy to piszą o miejscach takich jak właśnie Jasło, czy Podkarpacie, czy Beskid Niski, czy Pogórze. I dotykają takich tematów, które nam tutaj na pograniczu są bliskie.
To pokażmy naszym słuchaczom do kamery, słuchaczom i widzom też zapraszamy Państwa, radiowy kanał YouTube, tam ta nasza rozmowa, plakaty, pani dyrektor dzierży w dłoni, ja też ten plakat trzymam, bogaty program. Zaraz powiemy o autorach, którzy pojawią się w październiku W Jasielskiej Bibliotece, bo to są rzeczywiście znaczące nazwiska, które niektórzy z nich chyba nie po raz pierwszy przyjadą do Jasła, to znaczy, że jest tam naprawdę dobra atmosfera.
Tak, to co jest ważne w tym festiwalu, to to, że on powstaje w taki sposób, że praktycznie kiedy odbywa się jeden, to już myślimy o tym, który będzie za rok. I razem z czytelnikami, razem z naszymi gośćmi, razem z osobami, które przychodzą na spotkania, rozmawiamy o tym, kogo chcielibyśmy gościć. Tak będzie na przykład z panem Maciejem Siembiedą, bo to w tamtym roku podczas jednego ze spotkań autorskich, kiedy to spotkanie się skończyło, podeszli czytelnicy i powiedzieli: Pani Doroto, a podobne tematy są u Siembiedy, może go zaprosimy. No i na szczęście okazało się, że pan Maciej może do nas przyjechać w tym czasie. I tak
To jest przepis na skuteczność, żeby od razu działać z wyprzedzeniem.
<laughs> się staramy. Też trochę to jest związane z tym, że festiwal planujemy faktycznie z dużym wyprzedzeniem, ponieważ jest to działanie, które jest dofinansowane przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, więc wiadomo, że czas składania wniosków projektowych jest dużo wcześniejszy. Ale myślę, że to właśnie świadczy o sukcesie tego festiwalu, że faktycznie tworzy go nie tylko biblioteka, tak? Nie tylko ja jako dyrektorka sobie wymyślam, kogo zaprosić, tylko to wynika z wielu rozmów i spotkań.
I tutaj, tak jak widzę, różne odsłony literatury i sposobu patrzenia na literaturę, bo to są zarówno, tak jak widzę, spotkania autorskie z autorami różnych książek, ale także na przykład wykład dla młodzieży o czytaniu nieoczywistym. Piotr Marecki wystąpi, czy też warsztaty dla młodzieży o tłumaczeniu świata. To wszystko wokół literatury.
Tak, wszystko wokół literatury, ale też dodatkową wartością tych spotkań, myślę, jest to, że Piotr Marecki też pochodzi z naszych okolic. Jego wydawnictwo promuje taką właśnie naprawdę niebanalną, nie mainstreamową literaturę, więc myślę, że młodzież naprawdę dużo może skorzystać. I też myślę, że ważne jest dla nich to, może być dla nich ważne to, że mówi o tym ktoś, kto pochodzi z naszych stron, czy warsztaty, które będzie prowadzić Ola Brzuzy. Ola też pochodzi z okolic Jasła. W tej chwili tłumaczy literaturę ukraińską pisaną w języku rosyjskim bądź w surżyku. No myślę, że to też takie ciekawe spojrzenie i przy okazji poruszające też bardzo aktualne tematy.
To jeszcze parę zdań o tym kalendarzu. Oczywiście na plakatach i w internecie można znaleźć szczegóły. 13 października się wszystko zaczyna.
Tak, 13 października zaczynamy od spotkania dla dzieci, bo mimo że festiwal głównie jest przeznaczony dla odbiorców starszych, dla młodzieży, dla dorosłych. To zawsze też staramy się, żeby jakieś wydarzenia dla dzieci były. Więc zaczynamy od wydarzeń dla dzieci, a później przez 2 tygodnie do 25 października będą działy się spotkania autorskie i te różne inne wydarzenia. Wśród gości Ula Honek, Grzegorz Bogdał, wspomniany już właśnie wcześniej Piotr Marecki. Więc będzie trochę o poezji, będzie opowiadanie, będzie też dobra proza, będą też takie tematy przyrodnicze. Ania Maziuk i jej książka Niedźwiedź szuka domu, czy Andrzej Czech i książka o bobrach, więc myślę, że tutaj i reportaż się pojawi, i różne tematy. Staramy się zawsze, żeby ten festiwal był na tyle urozmaicony, żeby odbiorcy różnego rodzaju literatury znaleźli coś dla siebie ciekawego.
Czy trzeba się specjalnie rejestrować?
Nie, nie trzeba się rejestrować. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny
I wolny.
i wolny. Tak, tak.
Parę razy tutaj padło słowo młodzież, młodzi ludzie. Te działania biblioteki, Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle adresowane do młodzieży, to jest cała paleta różnych przedsięwzięć. Pani Alicjo, pani jest koordynatorką przestrzeni młodzieżowej w Jaśle, która dla tych, którzy obserwują działania tego miejsca, ważna informacja na początek, ważna, bo zmieniła się nazwa.
Tak, bardzo świeża informacja, ponieważ w poniedziałek mieliśmy oficjalne otwarcie sezonu właśnie w przestrzeni młodzieżowej, podczas którego ogłosiliśmy rozstrzygnięcie konkursu na nazwę. Konkurs przebiegał tak, że i młodzież proponowała nazwy, a później sama wybierała spośród tych nazw, które są najlepsze i które najbardziej pasują do tego miejsca. Chcieliśmy to zrobić po otwarciu, gdzie już ta przestrzeń będzie działać, żeby rzeczywiście zobaczyli ducha tego miejsca, żeby zobaczyli, jak to miejsce działa i jaka ta nazwa rzeczywiście pasuje do tego miejsca. No i padło na bazę. Już teraz z nową nazwą jesteśmy, właśnie się prezentujemy. I jest to nazwa, którą, tak jak wspominam, wybrała młodzież, wymyśliła młodzież i która myślę, że dobrze pasuje rzeczywiście do tego miejsca, bo jest to takie miejsce, w które po pierwsze jest bazą do inicjatyw, do działania, do podejmowania różnych przedsięwzięć, ale jednocześnie jest bazą w takim rozumieniu trochę tego dziecięcego miejsca, w które się kryło, w którym się znajdowało rzeczywiście to swoje schronienie, w którym się młodzież czuje bezpiecznie i jest też takim trochę miejscem do integracji, do zabawy, do działania Więc myślę, że ta nazwa naprawdę świetnie odpowiada temu miejscu.
Proszę Państwa, miejsce dla młodzieży, ale też w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Jaśle jest miejsce dobre, przyjazne dla osób w różnym wieku, dla czytelników w różnym wieku i o tym, co Biblioteka Jasielska proponuje, oferuje swoim czytelnikom, powiemy już za parę chwil więcej.
Everybody here.
It's an experience sweet, delirious, supernatural, super serious. Inexperienced, sweet, delirious, supernatural, super serious. Wow.
Przedstawicielki Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle, dyrektorka pani Dorota Woźnica i koordynatorka Przestrzeni Młodzieżowej pani Alicja Menet goszczą w naszym studiu, w studiu audycji Tu i Teraz. Przybliżamy różne przedsięwzięcia biblioteki adresowane do czytelników w różnym wieku. Baza to jest coś, co wrosło już właściwie w ten krajobraz także kulturalny całego Jasła. Miejsce przyjazne szczególnie dla młodzieży, czy adresowane, jeśli chodzi o działania dla młodzieży. Nie mieści się w budynku biblioteki.
Nie, nie mieści się. To tak naprawdę działanie jest też mocno wspierane przez miasto, które udostępniło nam budynek, całe piętro, prawie 100 metrów kwadratowych, właśnie na te działania młodzieżowe. I dzięki temu wsparciu mogliśmy zaaranżować po pierwsze tą przestrzeń, przemalować tak, jak nam się podobało, tak jak młodzież chciała i stworzyć rzeczywiście miejsce, które będzie w 100% takie, jak młodzież sobie życzy. No i chyba się to udało, bo młodzież coraz tłumniej przychodzi i odwiedza to miejsce, a my staramy się sprostać ich wymaganiom.
No właśnie, co się tam dzieje ciekawego? To jest tak, że jest otwarte miejsce otwarte, w którym można co? Przyjść, posiedzieć, poczytać, coś jeszcze?
Tak, przede wszystkim jest to miejsce, które na co dzień działa na zasadzie, że można przyjść, porozmawiać, spotkać się ze znajomymi, zrobić jakiś projekt do szkoły, czy się pouczyć.
Wypić herbatę.
Wypić kawę, herbatę, tak, również to oferujemy, to jest największa atrakcja dla młodzieży. Też są gry, zarówno te wideo, jak i planszowe, różne artykuły artystyczne, z których po prostu można korzystać na co dzień. Ale oprócz tego my też proponujemy różne aktywności, różne atrakcje. Do tej pory przestrzeń jeszcze nie działa jakoś bardzo długo, no ale w poniedziałek, tak jak wspominałam, było otwarcie, podczas którego na przykład malowaliśmy wspólnie torby materiałowe, czy robiliśmy przypinki i takie właśnie działania kreatywne młodzież chętnie bierze w nich udział. Czy też na przykład organizujemy różnego typu warsztaty, które w takich tematach, które rzeczywiście młodzieży mogą się przydać i mogą ich jakoś rozwinąć. No i oczywiście słuchamy potrzeb młodzieży. Wszystko to, co młodzież zgłasza, że chce robić, czy to karaoke, czy jakiś wieczór gier, czy filmów, to jest jak najbardziej w naszym zasięgu i będziemy odpowiadać na te potrzeby.
Jest skrzyneczka, do której można wrzucać pomysły, więc...
Biblioteka poszerza swoją ofertę. Właściwie można powiedzieć, że biblioteki w ogóle w Polsce, te publiczne, stały się takimi dodatkowymi czy nowymi centrami kultury, bo to jest nie tylko czytelnictwo, nie tylko spotkania autorskie, ale właśnie warsztaty kreatywne, odpowiadanie na potrzeby czytelników, którzy oczywiście o książkach pamiętają i pewnie je wypożyczają, bo to jest przecież sedno sprawy i istota działalności biblioteki, no ale też mają do dyspozycji zupełnie inne sfery działalności.
Tak, ja myślę, że takim olbrzymim atutem bibliotek jest to, że to są miejsca, gdzie ludzie mogą się spotkać. Ten aspekt wyjścia z domu, spotkania innych ludzi, porozmawiania, powiedzenia czegoś od siebie, a czasem po prostu posiedzenia i posłuchania jest bardzo ważny. My się w naszych działaniach staramy zawsze, żeby ta książka była punktem wyjścia, no bo jednak taka jest nasza misja i o ile faktycznie możemy, faktycznie tak się dzieje, że biblioteki są, tak jak pani powiedziała, takimi centrami kultury, to tej misji czytelniczej <laughs> za nas nikt nie spełni. Więc na przykład niedługo będą startować zajęcia dla dzieci, Przylądek Książkowej Magii i te zajęcia dla dzieci wyglądają w naszym oddziale dla dzieci czy w naszych filiach bibliotecznych zawsze tak, że zaczynamy od wspólnego, głośnego czytania, pokazujemy różne książki, które tematycznie są powiązane z tematem dnia konkretnych zajęć, a później wokół tego powstają czy to jakieś plastyczne prace, czy to jakieś gry, zabawy i tak dalej, i tak dalej. Ale zawsze staramy się wychodzić od książki. Czy w najbliższy wtorek naszym gościem będzie profesor Marcin Solarz, autor nowej książki o nazewnictwie pasma Brzanki i Liwocza. No i też oczywiście zapraszamy wszystkich, którzy interesują się regionem, którzy interesują się właśnie naszą okolicą z różnych perspektyw, czy to historycznej, czy turystycznej, ale punktem wyjścia będzie nowa książka. Zawsze się staramy, żeby ta książka była eksponowana i myślę, że to jest potrzebne, bo widzimy też po naszych statystykach, że ludzie czytają, że chcą czytać.
No właśnie, co jest w tej pierwszej może dziesiątce najchętniej czytanych książek? Czy to jest klasyka, czy też ludzie, tak jak zresztą to obserwujemy w wielu bibliotekach, czekają na te nowości, to co się pokazuje na rynku wydawniczym, a potem zapisują się w kolejce, żeby to zdobyć.
Tak, nowości, no biblioteki bez nowości chyba by nie istniały. Myślę, że to jest największe oczekiwanie naszych czytelników, żeby dopływ nowości był stały. No i staramy się go oczywiście na miarę naszych możliwości zapewniać. Jeśli chodzi o preferencje, to one są bardzo różne. To zależy też od grup wiekowych, zależy od, nie wiem, myślę też od bardzo indywidualnych potrzeb. Natomiast taka proza obyczajowa, kryminał, sensacja są czytane, no to właśnie też myślę, że stąd na przykład takie duże zainteresowanie tym, żeby naszym gościem był Maciej Siembieda. Ale też właśnie sięgają nasi czytelnicy po biografię, sięgają po książki reportażowe. Co ważne, zwracają uwagę na to, jak książki są wydane. Mamy wielu czytelników, którzy potrzebują książek z większą czcionką. Mamy specjalne serie, tak, wielkie litery dla czytelników, którzy mają problem właśnie na przykład ze wzrokiem. No to są też takie jakby nietypowo literackie, ale około książkowe tematy, o których musimy pamiętać.
Jak najbardziej. Rzeczywiście czasem można się zaskoczyć tym, co biblioteki oferują, bo państwo starają się naprawdę pamiętać o potrzebach różnych czytelników. No i te nowe miejsca, które powstają, to jest takie bardzo optymistyczne, że państwo też wychodzą poza te swoje ramy takie codzienne i też przekraczają progi kolejnych miejsc, gdzie można także krzewić tę modę na czytelnictwo, bo też mówi się o modzie na czytelnictwo. Młodzież lubi czytać w Jaśle książki?
Z młodzieżą chyba nie tylko w Jaśle, ale pewnie w wielu miejscach jest rzeczywiście, może nie powiedziałabym, że problem, ale mają trochę takie zepsute patrzenie przez lektury, przez szkoły, przez to, że te książki zawsze były im trochę wciskane. I my właśnie w przestrzeni młodzieżowej staramy się bardzo subtelnie wprowadzać ten wątek książkowy. Jest półka z book crossingiem, z której mogą korzystać i zaglądać, co tam jest. Zachęcamy do tego, żeby odwiedzali mimo wszystko tą bibliotekę i zobaczyli, co się znajduje na tych półkach, bo to nie muszą być tylko i wyłącznie lektury. I stopniowo widzę, że ten trend troszeczkę się zmienia, że ta młodzież chętniej w ogóle mówi o bibliotece, chętniej do niej przychodzi i gdzieś te tematy książkowe są. To oczywiście jest misja, która trwa i która pewnie jest ciągła. To nigdy się nie skończy, żeby promować to czytelnictwo i te książki wśród młodzieży, ponieważ to jest rzeczywiście taka grupa, która potrzebuje tej zachęty w taki nietypowy sposób.
Ja tu przywołam takie zdanie, które już pewnie parokrotnie na naszej antenie przywoływałam ze spotkania z Jarosławem Mikołajewskim, znakomitym pisarzem i poetą tutaj z Rzeszowa, który podczas spotkania z dziećmi w dziale dzieci i młodzieży Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej mówił o tym, że nieważne co dzieci czytają, ważne, żeby w ogóle czytały. No oczywiście nie miał na myśli pewnie książki telefonicznej, chociaż czemu nie? Teraz książek już chyba telefonicznych raczej nie ma, ale ważne, żeby w ogóle zaszczepiać nas wszystkich tym, że warto czytać. No a takim pomysłem szczególnym są spotkania twarzą w twarz z twórcami. To jest jednak też, myślę, clue także Państwa działalności. No i ten festiwal doskonale tutaj to spełnia, to zadanie spełnia, prawda? Festiwal Jasielski, 19. Jasielski Festiwal Literacki Drogi i Bezdroża.
Tak, nie wspomniałam jeszcze, że wśród gości także na przykład Mania Strzelecka, która pisze książki dla dzieci, ale są to takie książki, które też uwielbiają dorośli i te rozmowy właśnie z Manią na temat Beskidu, na temat też trudnej historii Beskidu Niskiego, myślę, że nawet bardziej dla widzów, dla odbiorców dorosłych mogą być ciekawsze niż dla dzieci. Ja bardzo czekam na spotkanie autorskie z Waldemarem Bawołkiem, bo muszę powiedzieć Państwu, że to właśnie, tak jak wspomniałam już, kiedy zastanawiamy się, kto mógłby przyjechać, no to podczas jednej z poprzednich edycji Andrzej Stasiuk powiedział mi: zaproście Bawołka, koniecznie Bawołek. I długo się nam to nie mogło udać, ale na szczęście się udało. Miał być też Andrzej Stasiuk naszym gościem. Niestety w ostatniej chwili dowiedzieliśmy się, że prawdopodobnie nie będzie spotkanie z nim możliwe. Ale proszę się nie martwić, bo oczywiście jeśli to spotkanie się nie uda, to zrobimy wszystko, żeby było jakieś inne, równie dla Państwa ciekawe i tak jak wspomniałam, żeby pojawili się goście, których Państwo znacie, a nawet jeśli nasi czytelnicy ich nie znają, bo też jakby chcę bardzo podkreślić, że nie ma obowiązku znać tych książek, nie ma obowiązku mieć ich przeczytanych. To są spotkania prowadzone w taki sposób, że po prostu można przyjść, posłuchać, dowiedzieć się o ciekawych tematach.
Spotkanie z ciekawymi ludźmi, po prostu.
Tak, spotkanie z ciekawymi ludźmi i też, co ważne, prowadzą je bardzo ciekawe osoby. Prowadzą je też moderatorki, moderatorzy, którzy też są z naszym środowiskiem literackim związani, więc po prostu warto przyjść i posłuchać.
Proszę Państwa, nic dodać, nic ująć, to jeszcze pokażmy pani dyrektor i plakat festiwalu, i no, taki anons tego miejsca szczególnie przeznaczonego dla młodzieży. Ja też tutaj pokażę. O, proszę bardzo.
Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle zaprasza w swoje podwoje. Proszę szukać, proszę także szukać innych adresów, bo to nie jest tak, że biblioteka zamyka się tylko w tym budynku, w którym się znajduje. Pani Dorota Woźnica, dyrektorka Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle, koordynatorka Jasielskiego Festiwalu Literackiego Drogi i Bezdroża. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
I pani Alicja Menet, koordynatorka Przestrzeni Młodzieżowej w Jaśle, przestrzeni, która od poniedziałku, to historyczne wydarzenie, nosi nazwę wybraną przez młodzież, nazwę Baza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
TuITeraz.